Do premiery nowych Galaktyk został już tylko miesiąc. Według licznych doniesień ma się ona odbyć na początku lutego, ale w internecie możemy znaleźć już teraz niemal wszystkie informacje o S22, S22 Plus i S22 Ultra. Zapraszam do materiału z wszystkimi informacjami, które udało mi się znaleźć o nadchodzących flagowcach Samsunga. Wygląd poniekąd zdradził już Unbox Therapy w materiale, który opublikował na swoim kanale, który zdjął już po kilku minutach, ale w internecie nic nie ginie i możemy znaleźć kopię usuniętego filmu. Zgodnie z tym, co mieliśmy w poprzednich latach, otrzymamy trzy warianty flagowca. Galaxy S22 ma mieć ekran o przekątnej 6,06 cala w stosunku do poprzednika, który miał 6,2 cala. Ekran ma być wykonany ponownie w technologii AMOLED z odświeżaniem 120 Hz w rozdzielczości Full HD+. Mniejszy ekran i mniejsze ramki to moim zdaniem zmiana na plus, zbliżająca te urządzenie do kompaktowych rozmiarów. A muszę Wam powiedzieć, że Xiaomi 12 z ekranem 6,2 cala też bardzo przypadł mi do gustu i zaczynam doceniać mniejsze konstrukcje. Model S22 Plus będzie się różnił jedynie większą przekątną ekranu, która wyniesie 6,5 cala. Natomiast S22 Ultra to już zupełnie inny smartfon. Swoim wyglądem kontynuuje usuniętą już serię Galaxy Note. Matryca wyświetlacza w S22 i wersji Plus wykonana jest w technologii LTPS AMOLED, a tu będziemy mieli technologię LTPO, czyli bardziej energooszczędną, nowocześniejszą. Ekran będzie miał przekątną 6,8 cala. Jego jasność ma wynosić aż 1800 nitów w mocnym słońcu, czyli rozmiarami będzie jeszcze większy niż nowy Xiaomi 12 Pro, który ma ekran 6,73 cala. Z minusów, które zauważyłem, na zapowiedziach wszystkie modele mają mieć szklany panel na tyle, ale tylko w wersji Ultra panel ma być matowy, a tańsze wersje mają mieć śliskie plecki. Już chyba wolałem plastikowy, matowy tył z S21. Mam nadzieję, że ten przeciek się nie potwierdzi, no i wszystkie będą miały matowe panele. Co do wersji kolorystycznych, S22 i wersja Plus mają być w wariantach czarnym, zielonym, różowym, złotym i białym, a wersja Ultra dostanie kolory czerwony, czarny i biały. Stylistycznie więc dwie tańsze wersje będą wyglądały niemal tak samo jak rok temu, a tylko wersja Ultra będzie się wyróżniała wyglądem i będzie miała proporcje Note'a. To, co mi się podoba, to że nowe galaktyki mają mieć front podobny do iPhone'ów, czyli wszystkie ramki dookoła mają być symetrycznie równe, czyli nie będzie większej brody na spodzie. A tak w temacie iPhone'ów, to podobno nowe czternastki mają mieć małą dziurkę na kamerę na przodzie, na wzór tego, co jest w Samsungach. Jeżeli tak się stanie, to może być ciężko poznać po froncie nowego Samsunga i iPhone'a. Największą nowością i spełnieniem marzeń fanów Note'ów ma być dołączenie rysika do S22 Ultra. Aby zmieścić rysik, smartfon będzie szerszy. No i oczywiście rysik ma być szybszy, lepszy i działać z większą precyzją.
A co z procesorami? Kilka dni temu miała odbyć się zapowiadana premiera nowego Exynosa 2200. Miał to być przełomowy procesor przy współpracy Samsunga i AMD. Wydarzenie się jednak nie odbyło, a wcześniejsze zapowiedzi zostały usunięte. Z nieoficjalnych informacji powód, jak łatwo się domyślić, leży w problemach z podzespołami. Ale informacja, która jest jeszcze ciekawsza i którą zdradził na Twitterze Dohun Kim, jest taka, że nareszcie nie będzie podziału na rynki. Tylko wszystkie warianty, czy to w Chinach, czy USA, czy w Europie, mają działać pod kontrolą najnowszego Snapdragona 8 Gen 1. Tylko nie do końca wiem, czy jest to dobra wiadomość, czy jednak zła, bo jak klienci domagali się 2 lata temu Snapdragona, to otrzymaliśmy Exynosa, a jak teraz Exynos miał być hitem, a podobno nowe Snapdragony grzeją się tak jak wersja 888, to Samsung wrzuca ją też do swoich flagowców. No i niby w smartfonie zastosowany będzie specjalny system chłodzenia, ale jak to będzie, no to się okaże już niedługo. Na chwilę obecną testuję nowe Xiaomi 12, więc w ich recenzjach na pewno sprawdzę i pokażę, jakie temperatury osiąga Snapdragon 8 Gen 1. Modele S22 i S22 Plus mają być dostępne w wariantach z 8 GB RAM i 128 lub 256 GB pamięci na dane, a wersja Ultra w niektórych przeciekach występuje z 8 GB RAM i 256 GB pamięci na dane, ale są też informacje, że możemy otrzymać tylko wersję 12 na 256 i 12 na 512 GB. Samsungi zawsze słynęły z dobrego zaplecza fotograficznego, szczególnie jeżeli mówimy o najmocniejszym wariancie Ultra, który stawał jak równy z równym z iPhone'ami. Podobno S22 i S22 Plus mają mieć takie same trzy zestawy na tyle. Matrycę główną 50 megapikseli, ISOCELL GN5, do tego szeroki kąt o rozdzielczości 12 megapikseli i 12-megapikselowy teleobiektyw z trzykrotnym zoomem. A model Ultra ma być jednym z najlepszych fotosmartfonów tego roku z matrycą główną 108 megapikseli Samsung ISOCELL HM3, kolejny obiektyw ultraszerokokątny 12 megapikseli od Sony, dalej obiektyw teleperyskopowy z dziesięciokrotnym zoomem z rozdzielczością 10 megapikseli, również od Sony, i trzeci obiektyw od Sony, a ogólnie czwarty na tyle, to 10-megapikselowe oczko tele z trzykrotnym zoomem. Jak widzimy, Samsung upchał chyba wszystko najlepsze, co jest aktualnie dostępne na rynku. Patrząc też na informacje, koreański producent zamierza skopiować rozwiązanie z nowych iPhone'ów, czyli nowy system stabilizacji. Z wcześniejszych plotek podobno aparat główny miał mieć rozdzielczość 200 megapikseli, ale nie wyrobili się oni z premierą, no i pierwszym smartfonem z tą kamerą będzie prawdopodobnie nadchodzący model Xiaomi. Niepokojące informacje znalazłem za to o bateriach. Podobno Samsung stwierdził, że w poprzednikach zastosował zbyt duże ogniwa. I teraz S22 ma dostać baterię o pojemności 3700 mAh, W S22 Plus ma być 4500 lub 4600 mAh i topowy model Ultra ma dostać ogniwo o pojemności 5000 mAh. Urządzenia mają się ładować z mocą 45 W. Co prawda będą obsługiwać ładowanie bezprzewodowe, ale przyznajcie, że ta moc ładowania jest słaba w porównaniu do konkurencji. No i tu nasuwa się pytanie, ile mogą one wytrzymywać na baterii. Bo niby procesor będzie energooszczędny, ale raczej jedynie wtedy, kiedy nie będzie pracował z dużą mocą. A przecież mamy jeszcze spore AMOLEDowe ekrany. Pierwsze informacje na temat cen pojawiły się już jakiś czas temu i niestety zapowiadały one podwyżki. Według przecieków KFC Simp, który już wielokrotnie przekazywał wiarygodne informacje, nowe galaktyki mają być o $100 droższe, czyli S22 będzie kosztował $899, wersja Plus $1099 i wersja Ultra $1299, co przekłada się na podwyżkę około 400 zł na każdym modelu. A przypomnijmy, że S21 na premierze w Polsce było w cenach od 3899 zł, S21 Plus od 4799 i wersja Ultra w cenie od 5749, co pokazuje, że raczej poniżej 4000 zł za podstawową wersję nie mamy co liczyć. Niestety, ale obecna sytuacja na rynku prowadzi do tego, że ogólnie cała elektronika strasznie drożeje. Producenci muszą mierzyć się z brakiem podzespołów, przez co popyt przewyższa podaż i ceny lecą drastycznie w górę. Wydaje mi się, że przez cały 22 będziemy mogli obserwować jeszcze coraz wyższe ceny za elektronikę i raczej nic z tym na chwilę obecną nie zrobimy. Nawet zaprezentowane w Chinach modele flagowych Xiaomi są sporo droższe od tego, co było rok temu. Ale przechodząc do podsumowania informacji o flagowych Samsungach, możemy zauważyć, że już od jakiegoś czasu panuje stagnacja na rynku. Producenci nie za bardzo mają pomysły, co mogą wprowadzać nowego. Rynek nie jest jeszcze w pełni gotowy, aby zastąpić klasyczne smartfony składanymi modelami, a sama technologia nie jest moim zdaniem jeszcze w pełni dopracowana. Nowe S22 i S22 Plus będą trochę lepszymi S21 z lepszym procesorem, lepszym aparatem, ekranem, który będzie miał równe ramki, ale ze znacznie wyższą ceną. Sporą zmianą będzie wersja Ultra, która raczej będzie droga, ale będzie kontynuacją serii Note, czyli smartfonów stworzonych dla biznesmenów, dla osób, które smartfon traktują jako narzędzie do pracy. Dzięki rysikowi, możliwości podłączenia telefonu do monitora, będziemy mieli mały komputer, tablet i smartfon w jednym, który będzie zawsze pod ręką. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, co myślicie o nowych nadchodzących galaktykach, czy są dla Was interesujące, czy może czekacie na jakiś inny smartfon. Ode mnie to wszystko, pozdrawiam serdecznie, no i widzimy się w następnym materiale.